Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Mój umiłowany ludu, błogosławię was. Nie jestem Bogiem umarłych, jestem Bogiem żywych i przychodzę po każdego z moich wiernych. Jestem głową mojego kościoła i moje mistyczne ciało powinno działać na moje podobieństwo. Groza i przerażenie spadło na ludzkość, niektórzy z ludzi nie dostrzegli jeszcze skutków emocjonalnej przemiany człowieka, ale stopniowo, jak zaraza zabierze naród za narodem i mój lud będzie cierpiał z powodu okropności spowodowanych przez samego człowieka. Życie jest całkowicie pogardzane przez niektóre istoty, a w jego miejsce życie jest pokazywane jako trofeum wojenne, gdy jest wyrywane przez broń wojenną lub przemiany samych ludzi. Wielkie moce ziemi, które uwielbiają Boga pieniądza, łączą się ponownie i decydują o losie całej ludzkości. Z tego wynika, że ludzkość jest stopniowo osaczana i najeżdżana przez różne plagi stworzone w laboratoriach przez samego człowieka, a prowadzone przez władców ziemi w celu eksterminacji moich dzieci. W tej chwili potężni cieszą się swoją władzą, ale ja przychodzę z moją miłosierną sprawiedliwością, aby ich obalić. Mój lud nie będzie zdominowany na zawsze. Jestem taki sam jak wczoraj, dziś i zawsze. Moje słowo jest takie samo, nie zmienia się i nie podlega interpretacjom, temu pokoleniu czynię moje słowo precyzyjnym, aby zrozumieli chwilę, w której się znajdą i otworzyli swoje sumienie na rzeczywistość. Nawet wtedy jestem negowany i pogardzany, jednocześnie niektórzy, którzy poświęcili się mojej świętej służbie, nie postępują zgodnie z moją wolą i poddają się korzyściom, jakie oferuje im społeczeństwo, żyją w luksusie, podczas gdy mój lud skomle o kawałek chleba. Nie jestem Bogiem modernizmu, jestem tym, kim jestem, tym samym, który urodził się w ubóstwie, tym samym, który został ukrzyżowany na krzyżu i tym samym, który zmartwychwstał dla chwały mojego ludu. Nie życzę sobie nowych obrzędów w moim kościele, życzę sobie natomiast hierarchii żyjącej w mojej woli, w ubóstwie, w opuszczeniu, w wierze i w posłuszeństwie aż do śmierci. Pozostaję żywy z moim ludem, widzę każdego z was osobiście.
Nie pogardzam żadnym z moich dzieci, jeśli nawracają się w duchu i w prawdzie. Człowiek, który w tej chwili żyje spokojnie w swoim domu, ignoruje potworne cierpienia wielkiej części swoich braci, którzy są niesprawiedliwie pogrążani. Życzę sobie, aby ci, którzy przewodzą wielkim państwom, nawrócili się do mnie. To jest życzenie waszego Boga, ale wiem z góry, że nie zostanę wysłuchany, zostanę zignorowany, ponieważ ziemska władza daje człowiekowi fałszywe bezpieczeństwo. Mój Kościół jest o kilka kroków od przemian, które sprawią, że będą się konfrontować ze sobą i moje serce boli. Nieposłuszeństwo wstrząśnie fundamentem mojego Kościoła. Wielcy mocarze, przywódcy wielkich narodów nieustannie naruszają moje przykazania. Cierpienie mojego ludu zrodziło się w wielkich laboratoriach sponsorowanych przez finansowo potężne rodziny i atakują zubożałe narody, ignorują, że te moje stworzenia, ze swoim cierpieniem poddają się mi i proszą o moje przebaczenie, a ja przyjmuję je z moim nieskończonym miłosierdziem. Moje ukochane dzieci, jak wam oznajmiłem, plagi przyszły na ludzkość jedna po drugiej, ale wy wiecie, że ja was nie opuszczę i moja matka nie puści waszej ręki. Wojna toczy się na mgnienie oka, potrzeba tylko słowa, aby objęła całą ludzkość, która jest zupełnie nieświadoma wydarzeń tej chwili. Mój umiłowany ludu, wzywam was do ofiarowania waszych modlitw, waszej osobistej skruchy, pragnienia nawrócenia, świadomości dzielenia się moimi wezwaniami ze wszystkimi waszymi braćmi. Zapraszam was do modlitwy za Bliski Wschód, cierpienie będzie wzrastać i będziecie zdumieni widząc tak wiele bólu. Mój ukochany ludu, nauka wykorzystywana w celach sprzecznych z moją wolą, skaziła w większości to, co moje dzieci spożywają w swoim pożywieniu, a te obce pierwiastki dla ludzkiego ciała, bardzo zmieniają człowieka, nie tylko w jego ciele, ale i w umyśle, także człowiek da wolną rękę swoim poniżającym popędom, a złość rządzi umysłem i myślami. Do was, moi umiłowani, którzy słuchacie mojego wezwania, którzy nie odmawiacie słuchania i poznania mnie dogłębnie, to was jeszcze raz wzywam, abyście byli moimi dziećmi czynu poprzez dar miłości, więc z tą miłością docierajcie do waszych braci i nie pozwólcie, aby więcej dusz zostało mi wyrwanych. Mój ukochany ludu, ucisk jest spowodowany przez wasze własne nieposłuszeństwo, a wraz z nim otworzyliście drzwi szatanowi i jego diabolicznym legionom.
Po przezwyciężeniu prób przyjdę z wagą mojej sprawiedliwości w ręku, moi aniołowie oddzielą pszenicę od plew, a moje dzieci, które pozostały wierne i niestrudzone, zostaną umieszczone na mojej wadze, a wasze czyny i działania wraz z waszym posłuszeństwem i dobrym usposobieniem, waga przechyli się w stronę mojego miłosierdzia i moje legiony przedstawią was przed moim Ojcem. Mój lud musi zbadać wielkie tajemnice, które potężni ukryli przed nim, w celu znieważenia was, zmylenia i doprowadzenia do wielkiej katastrofy. Nie zapominajcie, moje dzieci, że korona chwały będzie dla tych, którzy pozostaną wierni, dla tych, którzy będą praktykować moje słowo, walcząc o ratowanie dusz. Błogosławię tych wszystkich, którzy działają w mojej woli, tym wszystkim, którzy mnie i znając mnie, nie pozwalają się zwieść. Przychodzę dla mojego świętego Kościoła, jak ja jestem święty. Mój święty Kościół powinien pozostać z dala od przyziemności, ale uważny na wszystko, co porusza się wokół nich, aby nie dać się zdezorientować. Zło jest zaradne, a moje dzieci w okazjach są zbyt ufne, zaprzeczając katastrofalnej przyszłości ludzkości, a więc kontynuują marsz, nie widząc rzeczywistości i prawdy, ponieważ ja jestem tym, który ich ostrzega, w przeciwnym razie nie byłbym sprawiedliwym ojcem, nie byłbym miłosierny, gdybym pozwolił, aby biczowanie przyszło z zaskoczenia na mój lud. Ogłaszam wam to wszystko, abyście mogli się przygotować, abyście się nawrócili, nie po to, abyście się mnie bali, ale abyście się bali grzechu i nieposłuszeństwa. Nie bójcie się mojego słowa, przyjmijcie je i pokochajcie. Błogosławię każdego z was i moje błogosławieństwo towarzyszy wam w każdym kroku, który stawiacie na ziemi.